Znajdujemy się przed bramą główną byłych zakładów Pronit, gdzie na dzień dzisiejszy teren należy do miasta i znajdują się tam tereny inwestycyjne dla wszelkiego rodzaju inwestycji, które mają pomóc w rozwojowi Pionek. Głównym, wydawać by się chciało na dzień dzisiejszy, inwestorem jest firma Q F G Krzyżanowscy, która zajmuje się produkcją gotowych wyrobów na terenie Pionek póki co tylko i wyłącznie z mięsa drobiowego. Tu są tereny należące do zakładu Q F G. Znajdują się tutaj dwa zakłady przemysłowe, gdzie wytwarzane jest już i pakowane, wytwarzana i pakowana gotowa, gotowa żywność. Po prawej stronie widzimy budowę mieszalni pasz, która na wiosnę przyszłego roku ma zostać uruchomiona. Co dziwne, to gdyby nie radny Pacan na Radzie Miasta, do tejże inwestycji nie była wykonana, nie byłaby wykonana nawet decyzja środowiskowa. Czyli tak jakby nie szkodziła inwestycja, nie były wymagane pozwolenia środowiskowe.
No w końcu to się tylko miesza.
No tak, tylko że to jest zaczątek do dalszego rozwoju firmy Q F G, gdzie y, pan prezes przedstawił właśnie planszę zagospodarowania terenu. Tu są już wydzielone działki pod y, inwestora. Póki co działki jeszcze nie są sprzedane.
No właśnie, zaznaczone są, z czym mają być, natomiast jaka tam działalność?
Został... Natomiast tak, działki dopiero są ogłoszone do przetargu na styczeń przyszłego roku. W bezpośrednim otoczeniu firmy Q F G jest, o tak jak tutaj, firma, która pozostawiła po sobie hałdy śmieci. Firma w tej chwili już nie funkcjonuje. Jest miejscem składowiska śmieci, gdzie pewnie żerują sobie różnego rodzaju szczury i inne gryzonie. Tu mamy teren, który jest przeznaczony do sprzedaży. To jest prawdopodobnie około dwudziestu hektarów, którymi zainteresowany jest pan Krzyżanowski, bo to właśnie na tym terenie są umieszczone budynki, które będzie w przyszłości stawiał, czyli wylęgarnie i bodajże ubojnie. A skąd wiemy, gdzie, czy, czy, czy będą tutaj kurniki? Wiemy przede wszystkim z wypowiedzi pana burmistrza, który nie kryje, że rozmawia z inwestorem.
Ale rozmawia towarzysko i kurtuazyjnie.
Oczywiście tak, tak się dokładnie wyraził, bo y, inwestor podobno nie ma obowiązku informować go, co będzie y, na tym terenie. Ale inwestor sam mówi, co będzie. Będzie tu Mieszalnia pasz, wylęgarnia, ubojnia, kurniki, produkcja opakowań, młyn, sklep, do tego będzie piekarnia, no sklep firmowy, tak, i hale produkcyjne.
No jeszcze mają być bloki dla pracowników, ale to chyba głównie zza wschodniej granicy, bo tak to na razie wygląda.
Tak, tak, na łamach kuriera, na łamach wieści z ratusza zostało napisane, że inwestor planuje budowę osiedla dla robotników zza wschodniej granicy, żeby się miasto rozwijało, jeżeli nie ma pracowników.
Z jednej strony mamy ulicę Fabryczną, tu, tu, a, i zaraz obok Staw Górny.
Tak, Staw Górny miał być i pff, podobno ma być yy, yy, miejscem rekreacji i wypoczynku osób nie tylko z Pionek, ale ma być yy, ludzi zamiejscowych, tak? Wake Park, który został postawiony już dwa lata temu jako jedna z pierwszych inwestycji naszego burmistrza, gdzie infrastruktura naszego stawu górnego w ogóle nie była do tego przystosowana. No, jak widać, nie służy nikomu i niczemu.
Państwo się obawiacie przede wszystkim tego, co, czego w normie nie ma, czyli tego smrodu. Mówiła Pani wcześniej o Żurominie, o Michowie. Co tam się dzieje?
Tam jest tragedia ludzka. Tam jest tragedia ludzka, dlatego że jest na dzień dzisiejszy ponad stu inwestorów i ponad siedemset kurników i chlewni.
Skąd ten boom na te kurniki?
No, boom na kurniki w Żurominie zaczął się już dwadzieścia lat temu, przez to, że gmina Żuromin nie miała planu zagospodarowania przestrzennego, inwestorzy o tej, tym charakterze działalności mogli tam wejść. Na dzień dzisiejszy mamy podpisaną umowę z Chinami. Przypomnijmy, że Polska jest czołowym krajem w Europie producentem mięsa drobiowego. My, jako mieszkańcy, obawiamy się, że za jednym panem Krzyżanowskim przyjdą inni inwestorzy, którzy będą również się zajmowali tym samym, tą samą produkcją.
Powiedzmy, gdzie ewentualnie mogą się y, mieszkańcy zainteresowani dowiedzieć o, o tych problemach w Żurominie? Jest jakaś strona internetowa?
Przede wszystkim jest program Uwaga nakręcony bodajże w, w, w miesiącu wrześniu bądź październiku, nie pamiętam w tej chwili. Aczkolwiek y, mieszkańcy Żuromina, ja rozmawiałam z prezesem Stowarzyszenia na Pograniczu, z panią Zofią Leszczyńską, która nas bardzo serdecznie zaprasza do, Żurami, do Żuromina, żebyśmy poczuli na własnym nosie, co znaczy mieć chlewnię bądź kurnik za płotem.
A jest jeszcze jeden aspekt. Na sesji Rady w Michowie Jeden z radnych zadał dość ciekawe pytanie, bo to jest kwestia również, jak się okazuje, o podłożu bardzo ekonomicznym, nie tylko tym węchowym.
No każda inwestycja powinna przynosić dochód, tak?
Mhm.
O ile pan Krzyżanowski, firma Q F G jest przedsiębiorcą, o tyle jeżeli przyjdzie do płacenia podatków, pan inwestor stanie się rolnikiem i wówczas przychody nie będą takie duże, dlatego że na dzień dzisiejszy rolnik, powiedzmy, płaci złotówkę za metr ziemi, a przedsiębiorca musiałby zapłacić siedemnaście złotych za metr.
Ja rozumiem, że to w Michowie takie pytanie zostało zadane i została udzielona odpowiedź.
Tak, i została udzielona odpowiedź, że tak jak najbardziej firma Q F G to działalność rolnicza.
Mhm.
Więc teraz tak naprawdę nie wiadomo, czy tereny przemysłowe naszego miasta są rolnicze, zostaną, nie wiem, urolnione przez naszego burmistrza, czy to zostaną tereny przemysłowe.
Pani Doroto, bo czas nasz nie kończy się, ale to ten materiał zostanie wyemitowany jeszcze dzisiaj, czyli przed konferencją pana burmistrza podsumowującą jego dwuletnie rządy w mieście, a już niedługo również spotkanie z inwestorem, bodajże dwudziestego grudnia firma Q F G planuje takie spotkanie z mieszkańcami, więc miejmy nadzieję, że do tych wszystkich wątpliwości, do tych wszystkich zarzutów i, i pan burmistrz, i firma Q F G się odniosą.
Dokładnie tak.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.